Siemanko, ja jestem Milan i witam Was w kolejnym materiale odnośnie mojego nowego nabytku. Uznajmy to jako unboxing, a mianowicie mój nowy nabytek, jaki w ostatnim czasie kupiłem, są to wiersze Tilla Lindemanna Ciche Noce. Proszę Państwa, książka została zakupiona na Allegro. Dałem za nią 80 zł, no i tam doliczyć sobie 10-11 zł, coś takiego za przesyłkę, to już jest nieistotne. Książka mi kosztowała 80 zł. I teraz tak, ogólnie z tą książką jest taka akcja, że tego jest mało w internecie. Nie wiem w sumie, o co to chodzi. Czy tego jest po prostu mało, czy to po prostu ma taką wartość, ale któregoś pięknego dnia miałem okazję zobaczyć na internecie, w sumie ktoś mi o tym powiedział, ja formalnie tego nie widziałem, że ktoś wołał za taką książkę 500 zł. Ja ją kupiłem za 80 zł, w dodatku nowa, jak coś. Widać, że to jest nowe, po drugie też opis na Allegro wskazywał, że to jest nowa rzecz, no i póki co wszystko się zgadza. No ale dobra, nieważne, więc mamy książkę, proszę Państwa, bardzo ładna swoją drogą. No i w sumie taka pierwsza ciekawostka, ta książka ma tak jakby, nie wiem, dwie okładki, coś w tym stylu. Normalnie książka wygląda w taki oto sposób. Sobie wyciągniemy ją. Bardzo przyjemna w dotyku, okładka oczywiście twarda, malutka książka. Powiedzmy coś ala jak zeszyt, normalnie taki szkolny. Coś w tym stylu. Ciekawe, naprawdę ciekawe. Książka ma jak coś ogólnie ponad 200 stron. No ale dobra, przejdźmy w pierwszej kolejności do tej pierwszej okładki, która tu jest. Więc jeżeli chcecie sobie oczywiście takie coś przeczytać, zróbcie sobie w tym momencie cięcie. Ja nie będę wam tego czytał, bo uważam, że to jest troszkę bez sensu. Ja już sobie to też zdążyłem przeczytać. No i tutaj również mamy też cały życiorys Tilla Lindemanna, co robił przed Rammsteinem, kim był, jaki sport uprawiał i tak dalej. Naprawdę fajna ciekawostka, warto sobie to przeczytać. No i dobra, no myślę, że to by było na razie tyle. No okładka normalna, zwyczajna. Na razie tą książkę sobie położymy tutaj. Jeszcze chciałbym wam w sumie jedną rzecz pokazać, co jest na odwrocie. Mianowicie na odwrocie coś jest takiego. Tak pięknie, przytul twarz do kartki papieru, to już poezja, która żyje. Oczywiście możecie sobie to doczytać wszystko. Wydawnictwo jest oczywiście Kagra jak coś.
Spoko. Powiem Wam, że nie żałuję już zakupu. Kolejny fajny gadżet wlatuje do mojej kolekcji. Ja też nie jestem jakimś tam mega fanem wierszy, ale stwierdziłem, że jak coś jest z Tillem Lindemannem związane, to warto też to mieć w kolekcji, no bo wiadomo, Till Lindemann to się kojarzy chyba z wszystkim, tak jak mi z Rammsteinem, więc warto mieć taki oldschoolowy gadżet, że to tak powiem. Dobra, wiecie co? Inaczej. To damy sobie na bok, bo będzie mi tylko to niepotrzebnie przeszkadzać. Niech sobie to pójdzie na razie tutaj. No i przejdźmy teraz do tej książki, która pewnie Was najbardziej interesuje. Ja już sobie też tak zdążyłem ją troszkę wstępnie pooglądać. Ciche noce. Till Lindemann, Ciche noce wiersze. Wyboru dokonał Aleksander Gorkow. Kagra 2014, czyli pewnie produkcja tej książki. Zilustrował Matthias Martinez. Kamerzysta, jak byś ty to przeczytał? Jak byś to przeczytała?
Matias Matis?
Dobra, uznajmy.
Nie wiem. Strzelam.
W każdym bądź razie też mamy obrazki w tej książce, nie tylko same wiersze, także jest jakieś tam urozmaicenie.
A skoro już się pojawiłam, to mogę wspomnieć, że konkretnie tam jak była Kagra 2014, to chodzi dokładnie o rok wydania.
Może być i tak w sumie. No ale to produkcja w takim razie kiedy by była?
No to wtedy, kiedy została książka wydana, no to powiedzmy, że ona to została wyprodukowana. To no jedno z drugim jest na tyle powiązane, że wcale się nie pomyliłeś.
No właśnie. No ale dobra, mniejsza o to. Tych stron jest ponad 200. Nie jestem w stanie Wam powiedzieć wszystkiego. Dobrze tam widać?
Myślę, że tak.
Ja oczywiście Wam nie będę tego czytał, ale jeżeli Was by to interesowało, możecie sobie zawsze zrobić cięcie i sobie przeczytać tam jakiś wiersz. Są te obrazki, o których już wcześniej wspomniałem. Ja Wam tak szybciutko przelecę, pokażę, jak wyglądają te wiersze Tilla Lindemanna. Uważam, że warto Wam pokazać całą tą książkę, bo jeżeli byście chcieli sobie kupić, to przynajmniej macie teraz czarno na białym i widzicie, co tutaj jest napisane i czy warto. Ja uważam, że warto, dlatego tak jak wcześniej właśnie Wam wspomniałem, Till Lindemann to jest Rammstein, prawda? To jest kolejny oldschoolowy gadżet do Waszej kolekcji. Ja nie jestem wielkim fanem tutaj wierszy, ale spoko ogólnie. Ostrość tam jest, kamerzysta, rozumiem, wszystko gra, tak?
Na to wygląda.
No to ty operujesz kamerą, nie ja. Ja tutaj operuję tą książką.
Mam nadzieję, że ostrość nie zostanie jakby utracona w momencie, kiedy przewijasz stronę, chociaż na razie nie widzę, żeby coś takiego miało miejsce.
Ja no myślę, że jest wszystko w porządku.
To wiadomo, też małe literki, nie wiadomo jak kamera się zachowa. No ale jak widzicie sami też, może już zauważyliście, może nie, jak macie na przykład jakiś wiersz, macie z jednej strony w języku niemieckim, a z drugiej strony mamy w języku polskim. Jest po prostu to ten sam wiersz, tylko że mamy przetłumaczony na język polski, więc odnoszę takie wrażenie, że jeżeli jakbyście chcieli przeczytać te wiersze, to by wam szybko poszło, bo są po prostu też krótkie, tak? Spójrzcie, jakie tu są te obrazki. Spoko. Aktualnie już jesteśmy na 49 stronie. W sumie spoko te obrazki są. Zawsze to tak trochę urozmaica, co nie?
No są takie mroczne, takie nietypowe, raczej nigdzie nie idzie zobaczyć takich obrazków.
Mroczne.
Spoko, spoko.
Jak to Till Lindemann, to był wariat zawsze i zawsze będzie.
Dokładnie.
Oczywiście w tym dobrym znaczeniu, tak? <laughs> Patrz tu.
Mhm.
W ciąży jest i rybę ma, piranie w brzuchu. <laughs>
No w sumie dziecko to taka mała pirania. <laughs> Niektórzy to tak mogą utożsamiać. Oczywiście nadal niekoniecznie w tym złym znaczeniu.
Dobra, jesteśmy na 70. stronie już. Tak jak wcześniej Wam wspomniałem, no chcę Wam całą pokazać tą książkę, no bo jeżeli ktoś by chciał sobie kupić, to ma teraz właśnie okazję zobaczyć, co to jest w ogóle, dlatego uważam, że warto no przelecieć te wszystkie strony. To też szybko idzie, bo jesteśmy już na 80. stronie. Bardzo króciutkie wiersze. No a ty co w ogóle myślisz o tej książce? Warto było wydać te 80 zł na to?
No, od pierwszego momentu, kiedy powiedziałeś mi, że taka książka jest dostępna i to w takiej cenie, w dodatku nowa, to jak dobrze pamiętasz, ani przez sekundę się nie zastanawiałam, tylko kazałam ci ją brać, bo jakiś czas temu sama rozglądałam się za taką książką, szukałam, żeby ci to z jakiejś okazji kupić w prezencie, aczkolwiek no, nie mogłam nigdzie znaleźć. A jak już się pojawiła, no to tak jak sam wspomniałeś, że w cenach takich, że stwierdziłam, że no jednak za książkę trochę nieopłacalny biznes. W dodatku, że one były wystawiane wtedy używane za takie ogromne ceny. Niektórzy nawet na licytacje swoje wystawiali, widziałam.
Tak, całkiem też niedawno widziałem, w momencie jak kupowałem tą książkę, widziałem, że na Allegro była licytacja tej książki i licytacja chyba zaczynała się od 600 zł, także O co tu chodzi? Nie mam pojęcia, czy to ma taką aż wartość i dlaczego ja też to kupiłem tak tanio. Może wy znacie na to odpowiedź, jeżeli tak, to dajcie koniecznie znać w komentarzu, bo moim zdaniem to jest bardzo ciekawy temat i chętnie też bym trochę jeszcze wiedzy złapał od was. No nie wiem, można na razie się póki co cieszyć, że udało się to dostać w takich dobrych pieniądzach, w dodatku nowe.
Patrząc się na wszystkie detale związane z tą książką, to nie ma mowy nawet o tym, żeby to była jakaś podróbka, żeby to nie było oryginalne.
Nie, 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 absolutnie.
Na pewno to jest oryginał.
To nie jest podróbka, bo powiem wam szczerze, że nawet przeglądałem tą ofertę, co wcześniej wspomniałem, że jest za 600 zł. Nie wiem, czy dzisiaj już jest ta oferta w momencie, jak oglądacie ten film, ale z tego, co gościu pisał w opisie, no to wszystko było zgodne z tym, co ja kupowałem. Wydawnictwo Kagra, 2014 rok, ilość stron, to wszystko było to samo, no nie wiem.
Wydanie pierwsze to też jest,
Wydanie, tak, to jest wydanie pierwsze, jak coś o tym nie wspomniałem. To też jest bardzo ważny moment w tym filmie, jest to wydanie pierwsze, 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 pierwsze. Ale spoko idzie, bo przynajmniej trochę was tutaj zagadałem, zagadaliśmy i już jesteśmy na 143 stronie. No króciutkie wiersze, to naprawdę uważam, że te wiersze to by można było w 2 dni przeczytać, jakby tak przysiadł porządnie. No i sam też fakt, że po jednej stronie jest po niemiecku, tak, to przecież byś tego raczej nie czytała. Tylko byś raczej czytała po polsku, nie?
wiadomo, w dodatku, że no, ja na przykład niemieckiego nie znam, więc nawet nie zwracałabym raczej uwagi na to. Chociaż skoro to są wiersze Tilla, on jest no Niemcem, pisał po niemiecku, to jak większość tłumaczeń na pewno ma no niby sens zachowany, ale jednak lepiej się pewnie czyta to po niemiecku, jeżeli ktoś zna.
Wiesz co, może zależy też jak jest to przetłumaczone, nie? Wiadomo, że lepiej by po niemiecku było przeczytać, bo by było takie bardziej wiarygodne, że jest to przetłumaczone tak, jak powinno być, a cholera wie, czy to się też zgadza, prawda?
A to jest podobnie, wydaje mi się, jak z tekstami piosenek, bo jakaś piosenka brzmi świetnie, ma ogromny sens na przykład w języku angielskim, ale już po przetłumaczeniu na język polski to tak sens jak sens. Już to bywa różnie w takim wypadku. Może być tak też tutaj, nie wiadomo. Jak ktoś zna niemiecki, z chęcią się dowiemy, czy mówimy teraz prawdę, czy mamy rację w tym wypadku.
Dokładnie tak. Ja sobie oczywiście tak coś poczytam tych wierszy z grubsza, no ale też tak już wam mówiłem, chyba już trzeci raz się będę powtarzał, nie jestem jakimś tutaj też wielkim fanem wierszy.
Ale i tak nie żałuję takiej książki. Oczywiście ja też nie kupiłem tego na licytację, żeby to sprzedać komuś czy coś w tym stylu. Ja to kupiłem dla siebie, żeby po prostu wzbogacić swoją kolekcję z Rammsteina, bo dobrze wiecie, że też często nagrywam dla Was unboxingi z różnych płyt, Cindy i tak dalej. No aktualnie teraz jest trochę, trochę przerwa, dlatego że zbieram zamówienie konkretne, żeby było co nagrywać.
Jeśli mogę tak tylko wspomnieć, to jak kartkujesz, to mówiłeś, że jeżeli ktoś ma ochotę, może sobie przeczytać, prawda?
No zgadza się.
To jak coś, to może nie przykrywaj palcem tytułów. Bo czasem ci się zdarza, widzę, przykryć trochę palcem tytuł. Chociaż jak ktoś ma dobry refleks, trafi, żeby go przeczytać, nie ma problemu.
No zawsze może cięcie zrobić. Mogę cofnąć, jeżeli jest taka potrzeba.
Nie, ja dopiero to niedawno zauważyłam, więc siłą rzeczy nie wiem, odkąd to trwa.
Aha. Aha, chodzi ci, że o tutaj, tak, nie?
Tak, no bo ty to przewiniesz, widać przez chwilę ten tytuł, a za chwilę go tak palcem trochę przykrywałeś.
Znaczy, no wiesz, no nie kontroluję tego, no bo jednak te kartki przesuwam dalej, nie? To nie jest takie proste. No ale dobra, spróbuję to tak lepiej, żeby wyglądało. I też zbliżamy się w sumie już do końca. 209 strona. Nie wiem, w porządku książka, bardzo fajna. Taka malutka, zgrabna. Przyjemnie się trzyma w dłoni. Już tak zagadaliśmy widza, że aż zapomniałem o tym, że mogę zasłaniać tytuł. Mam nadzieję, że będzie to widać później na filmie. No ale dobra, proszę Państwa, w sumie jesteśmy już na samym końcu. A mianowicie... A, jeszcze tutaj, popatrz. 222, 223, 4. Spis treści w sumie. 226 i... Uwaga, uwaga. Tyle. To by było chyba na tyle, więc proszę Państwa, ostatecznie mamy 226 stron. Wiadomo, tam te trzy ostatnie, no to są spis treści w sumie, nie? Czy jest sens to liczyć? Uznajmy, że jest 221 stron samych wierszy. Coś w tym stylu. No bo tutaj dalej już macie ten cały spis treści, tak? No ale to też jest strona, zgadza się.
No tak, to się mimo wszystko wlicza jako liczba stron danej książki.
Także proszę Państwa, tak wygląda ta książka. Wiersze Tilla Lindemanna Ciche Noce, wydawca Kagra. Macie też tutaj nawet maila do nich, jeżeli byście chcieli.
Spoko, no naprawdę spoko gadżet. Bardzo fajne. Także powoli kończymy ten materiał, bo on też już chwilę trwa zapewne. Jeżeli Wam się podobał film, zostawcie oczywiście lajka, komentarz, co o tym myślicie. I co jeszcze z takich ciekawostek? Pozdrawiam swoich widzów na tym filmie, zwłaszcza tych, co są na bieżąco i mnie śledzą. Mam nadzieję, że spodobał ten film, jeżeli lubisz oczywiście temat z Rammsteina. A ja sobie też tutaj montuję tą drugą okładkę. Jak ty byś to nazwała? Takie w sumie jakby okładka w okładce, nie?
W sumie okładka. Okładka.
Okładka jest fajna, jak się już założy oczywiście tą pierwszą. Tak no, nabiera kolorów to wtedy, nie?
Jest mega przyjemna w dotyku.
No tak, to ta prawda. Zgadza się. No, także jeżeli mielibyście okazję kiedyś coś takiego kupić, ja polecam. Nawet nieważne, czy lubicie wiersze, czy nie, ja bym to kupił ze względu właśnie takiego, że jak ktoś zbiera kolekcję z Rammsteina, to warto takie coś mieć. Dobra, kończę ten film, nie zanudzam Was już tutaj dalej. Trzymajcie się, do zobaczenia w takich kolejnych podobnych filmach właśnie odnośnie z Rammsteina i nie tylko. W sumie mogę jeszcze wspomnieć, że w nadchodzącym roku 2024 będzie unboxing odnośnie moich płyt z Rammsteina, bo specjalnie nie wrzucałem prawie rok nic z tych płyt, dlatego że zbierałem kolekcję, już mam uzbieraną naprawdę sporą i myślę, że też będę te filmy powoli zaczynał kręcić w najbliższym czasie. A jeżeli nie widziałeś też takich wcześniejszych moich unboxingów z różnych płyt Rammsteina, to sobie zachęcam Cię do odnalezienia playlisty, chyba różne moje filmiki, tak się nazywa playlista na moim kanale. Tam jest dużo właśnie takich różnych unboxingów, jak tam otwieram single z Rammsteina czy Tilla Lindemanna. No na chwilę obecną no mam prawie już wszystkie płyty Tilla, znaczy Tilla mam wszystkie albumy oraz single z Rammsteina, jeszcze mi tam brakuje dwóch, trzech singli na krzyż i bym miał też wszystko. To tyle. Zachęcam do sprawdzenia tego i do zobaczenia. Do zobaczenia już wkrótce. Cześć!
Pa.